Cześć, witam Was Mateusz, polski mechanik w Dubaju. Dzisiaj na warsztat bierzemy Ferrari F F z defektem skrzyni biegów, o którym mówi właściciel. Auto jest na sprzedaż i mam chętnego klienta w Polsce na to auto. Pokażę Wam, w jaki sposób sprawdzam samochody przed zakupem, aby klient nie czuł się rozczarowany. Zapraszam. Ferrari jest już w górze. Musimy zdjąć osłonę silnika, aby zobaczyć, co tam się znajduje pod spodem, czy nie ma żadnych wycieków, jak poduszki silnika i cała reszta innych podzespołów. Ciekawostką Ferrari F F jest to, że przedni dyferencjał, który znajduje się tutaj, nie ma żadnego połączenia ze skrzynią biegów ani z tylnym dyferencjałem, ponieważ skrzynia biegów znajduje się tutaj, a pomiędzy skrzynią a silnikiem znajduje się tylko i wyłącznie wał napędowy. Przedni napęd dołączany jest elektronicznie poprzez sterowanie tymi zaworami. Prezentowany model Ferrari wyposażony jest w dwudziestocalowe koła z ceramicznymi tarczami, co jest standardem przy Ferrari. Przy zakupie auta z ceramicznymi tarczami hamulcowymi należy zwrócić uwagę, czy tarcza nie jest nigdzie wyszczerbiona, uszkodzona lub coś w tym stylu. Ja zauważyłem delikatny uszczerbek tutaj na tarczy, który nie, nie dyskwalifikuje tarczy w samej sobie, ale pozwala wynegocjować lepszą cenę u sprzedającego. Miejmy taką nadzieję. Felgi są porysowane, mają odpryski lakieru, ale jest to standard w Dubaju, ponieważ są wysokie krawężniki. Tak samo standardem jest porysowany dół zderzaka i osłony. Tutaj mam swoich wytrwałych chłopaków, którzy pomagają mi przy pracy. W tym konkretnym modelu ktoś wymienił już skrzynię lub próbował ją naprawić, ponieważ nie jest to oryginalny kolor lakieru. Ta skrzynia została pomalowana przez kogoś. Ponieważ jak tutaj widzimy, farba odchodzi. Tutaj, tutaj. Silikon jest pomalowany, ale jak powiedziałem, jest to powód do zbicia ceny. W Ferrari F F również wykorzystano elektryczny hamulec ręczny. Charakteryzuje się tym, że To jest linka idąca do bagażnika, do siłownika, która naciąga prawą stronę i lewą stronę hamulca. Na tym to tylko polega. Ferrari F F za hamulec ręczny odpowiedzialne są szczęki w środku. Zastosowany układ hamulcowy tutaj nazywa się potocznie tarczobębny. Bębny za hamulec ręczny, tarcze za hamulec normalny. Prezentowany model F F to model year dwa tysiące trzynaście. F F jest fajnym rozwiązaniem, ponieważ jest to pełno czteroosobowe auto. Spójrzcie. Nogi normalnie jest ok. Ten model jest ciekawie wyposażony, ma karbonowe dodatki, karbonowe dodatki kierownicy, środka, przełącznik śnieg, wet, comfort, sport i E S C off. Ciekawostką jest, że w trybie Sport i E S C off przedni napęd się nie załączy. Przedni napęd również automatycznie odłącza się powyżej prędkości sto czterdzieści na godzinę. Ciekawostką Ferrari F F jest również wyświetlacz dla pasażera, na którym mamy możliwość wyświetlania obrotów, maksymalnej prędkości, średniego czasu trwania podróży. Tutaj mamy, jak jest przekładane, trakcja, dyferencjał, jak pracuje, w jakich trybach i tyle. Przyciski Ferrari jest to oddzielny temat tak naprawdę, ponieważ przycisk od wstecznego wyciera się w każdym, ale to każdym Ferrari. Również bardzo często spotykane są tak zwane sticky button, klejące się przyciski, które powstają na skutek mycia zgumowanych plastików mokrymi chusteczkami. Tutaj na szczęście tego nie widać. Wszystko jest jak najbardziej ok. Teraz przystępuję do sprawdzenia błędów. Kostka diagnostyczna O B D dwa znajduje się pod kierownicą, tam na końcu. Urządzenie diagnostyczne, z którego korzystam do skanowania błędów, to MaxiSys firmy Autel. Tak jak się spodziewaliśmy, błąd Transmission System. Teraz zobaczę, czym jest tak naprawdę spowodowane. I teraz wchodzimy w moduł skrzyni.
Kod P zero osiemset czterdzieści dwa nieznana. I dostała mnie miła niespodzianka, ponieważ dostałem na testy nowe klucze. Klucze marki Dato. Ładnie się błyszczą, zobaczymy, czy jak się ładnie błyszczą, to będzie się nimi lepiej odkręcało. Sprawdzenie warstwy lakierniczej auta zakończyłem. Cała prawa strona, czyli prawy tylny błotnik, prawe drzwi, prawy przedni błotnik, maska i dach mają w granicach dwieście dziesięć do dwieście czterdzieści mikronów. Natomiast lewy przedni błotnik, drzwi i tylny błotnik wahają się w granicach trzysta dwadzieścia czterysta osiemdziesiąt, w niektórych miejscach podchodzące pod tysiąc. W miejscach, w których gdzieś delikatne przełamania błotnika mogły nastąpić lub w miejscach, w których nie dało się wyprowadzić, tutaj mniej więcej. Nawet jak się przyjrzymy dokładnie, to widać taką skórkę mocniejszą trochę. Tak więc wysyłam film do właściciela, aby negocjować cenę, i wysyłam do potencjalnego zainteresowanego kupnem i mam nadzieję, że uda się sfinalizować transakcję jeszcze dzisiaj, ponieważ w Polsce mamy niedzielę, w Emiratach Arabskich mamy też niedzielę, która jest de facto drugim dniem tygodnia i przelewy przechodzą aktualnie bardzo szybko. W ciągu dwudziestu czterech godzin pieniądze potrafią być już na koncie. Wysyłam i nie ma na co czekać. Chłopaki po powiedzieli, że tak mogę kupować, e, czyli dają swoją rekomendację. Zostało założenie osłony, jadę na jazdę próbną, żeby wysłać klientowi. I tyle. Próbuję odpalić. Jak na siedmioletnie auto Ferrari wygląda dobrze. Przebieg ponad sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Przede wszystkim jest to F F, czyli auto dla prawdziwych dżentelmenów. Bagażnik Ferrari F F jest stosunkowo duży. To prawda, koło zapasowe zajmuje trochę miejsca, ale mamy tu naprawdę wystarczającą dużą ilość miejsca, aby to auto służyło nam jako daily. Ferrari F F to też sześć i trzy dziesiąte litra zbudowane na bazie silnika V dwanaście.
Ferrari ma pięknie brzmiący silnik. Tego nie da się porównać z żadnym innym autem. Jest to majstersztyk.
Na świeżo właśnie dotarło do nas czerwone Ferrari F F. Samochód dotarł do nas z Dubaju, bezwypadkowy, w bardzo ładnym stanie. Lakier do delikatnego odświeżenia. Wnętrze oczywiście w czerwieni. W samochodzie mamy kilka ciekawych gadżetów, jak na przykład podnośnik oryginalny Ferrari, uchwyt haka w oryginalnym mocowaniu, pokrowiec na koło dojazdowe i oryginalne koło dojazdowe Ferrari, czyli cały komplet, który był przy zakupie nowego auta, dotarł do nas razem z samochodem jak zwykle. Czas na dźwięk silnika, który jest naprawdę piękny. Pokażmy z tyłu, jak to pracuje. Piękna jednostka, ogromny silnik i dźwięk, który generuje, niesamowity. Sprawia, że aż ciarki przechodzą człowieka. Bardzo długa maska, no niesamowite proporcje ma samochód. Jak ktoś się interesuje troszkę motoryzacją, to na pewno kojarzy model. Piękne autko. C-klasa w tle, też do sprzedania. Także zapraszamy do kontaktu. Golfik też będzie do sprzedania. Więc taki dzisiaj mamy włoski dzień w polską pogodę. Pozdrawiam serdecznie.
Odcinek dotyczący sprawdzania Ferrari F F dobiegł końca. Mam nadzieję, że klient z Polski będzie zadowolony. Zostanie wtedy tylko pokazanie Wam, jak wygląda sprawa dokumentów i co najważniejsze, ile to wszystko kosztuje. Do zobaczenia.